Hej, tu Damiano, a tu Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. W tym odcinku zaczniemy sprzedawać wełnę, bo pojawiło się na nią zapotrzebowanie. Najgorzej będzie załadować te palety. No właśnie, aby tylko się trzymało. Może najpierw zapakuję tą paletę. Powolutku, tylko powolutku. Co ona tak skacze? O jejku, znowu spadło, ciężko z tym będzie. Tutaj, już trochę przed nagraniem, załadowałem. Zapiszemy. Najbardziej irytujące jest, że to co chwilę spada. No, nie bądź taka uparta, daj się załadować. Dobrze, że poza nagraniem załadowałem większość tych palet. Chyba będzie problem. Zarobione w ten sposób pieniądze, zgodnie z zapowiedzią, przeznaczymy na zakup wozu aseminacyjnego. Może w ten sposób ustawię tego tura. Ta paleta niestety jest niepełna. Nie całą stawkę, ale coś za nią dostaniemy. Dobrze, załadowane wszystko, także możemy jechać. Jejku, znowu zapomniałem przełączyć. No, teraz możemy jechać. A jak wygląda cena? Ponad siedemnaście tysięcy euro za paletę, całkiem przyzwoicie. Dobrze, że się pojawiło te zapotrzebowanie na tą wełnę. To trochę, w końcu, tych pieniążków odzyskamy. Na tą ziemię wydaliśmy kupę kasy, bo było chyba ponad sto osiemdziesiąt tysięcy euro. Plus maszyny do tej trawy, co daje dodatkowe koszty. Dobrze, że ta przyczepa ma pasy. Nigdy jej nie używałem i obawiałem się, jak to będzie. Bez tych pasów byłoby ciężko. Może w ten sposób się ustawię. Będzie wygodniej do rozładunku.
Częściowo samo się rozładowało. Teraz po prostu je zepchniemy. Zapomniałem jeszcze rozpiąć pasów. No, teraz zepchniemy. Niech na razie stoi ta przyczepa na drodze. Jeszcze wszystko do tego okienka. To trochę na tym interesie zarobiliśmy jakieś osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Odstawimy tylko tą przyczepę i pojedziemy na zakupy, żeby właśnie kupić ten wóz asymilacyjny. Chociaż nie tylko, bo mam zamiar kupić ten taki zbiornik na gnojówkę. Właśnie mówiłem o tym zbiorniku. On był w trzynastce, w modach. piętnaście tysięcy euro. Droższy będzie zdecydowanie ten wóz i ta beczka do przewozu. Ale najpierw odbierzemy ten zbiornik. A, on co tutaj cuduje. Już powoli następna paleta się produkuje. Pamiętajmy, żeby zostać w domu. Co można robić w domu? Na przykład, jak ja grać, nagrywać. Trochę nas znowu te zakupy po kieszeni pociągną. Ciekawe, czy będzie ciężko ten zbiornik przewieźć. Nawet wam powiem, że dosyć dobrze się tym jedzie.
Tym razem kupimy tą bekę za czterdzieści pięć tysięcy euro. To jedziemy do sklepu po odbiór. Ustawmy ten zbiornik w miarę równo. Dobrze, że dzisiaj są możliwości do prowadzenia nauki zdalnej. Kiedy ja chodziłem do szkoły, tak nie było. Pamiętam rok dwa tysiące szósty, była taka dosyć mocna zima. Temperatura spadała poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Jeszcze musimy dokupić tą przystawkę do naczepy. Gdzie ona tu jest? Kolejne dziewięć tysięcy euro. Ciężko będzie to podłączyć. Jakoś się udało, prosto do świnek, po gnojówkę. Szkoły były pozamykane. Po mieście nie kursowały autobusy, gdyż nawet paliwo w nich zamarzało. Teraz może by była inna sytuacja. Gdyż, gdy miasta kupują nowe autobusy, często w przetargach jest zaznaczone, że na przykład autobus musi odpalić w temperaturze minus dwadzieścia stopni Celsjusza, a w tamtych czasach kursowały przeważnie stare jelcze. I one nie były tak wytrzymałe na mróz, ale za to miały większą żywotność. Jeszcze czeka nasz zakup tego wozu asymilacyjnego. I to pewnie będzie najdroższa inwestycja. Ups, znowu w słup. Chyba będzie trzeba te taśmociągi przestawić. Tak bardziej na bok.
A tego schowamy. I co będzie teraz napełniał? No, tak, trzeba było przełączyć, może nawet niepotrzebnie, te taśmociągi były przesuwane. Ciekawe, ile litrów wchodzi w taką bekę, nie przyjrzałem się dobrze, gdy ją kupowałem. trzydzieści tysięcy litrów wchodzi w tą beczkę. Wejść do takich jelczy było dosyć ciężko, ponieważ były one dosyć wysokie. I mi jako niepełnosprawnej osobie nie było łatwo się tam wdrapać. Chociaż teraz, z perspektywy czasu, chętnie bym się takim przejechał. Oczywiście, gdyby przyszło jeździć na co dzień, to nie, ale tak jednorazowo. Cały czas mówię, oczywiście o Jelczu Berliet, tym takim, kończastym. Bo ogórków nie pamiętam, aż taki stary nie jestem. No, dobra, ciekawe, ile tej gnojówki wchodzi do tego pojemnika. To czas jechać po kolejne trzydzieści tysięcy litrów. Ile jeszcze tej gnojówki zostało? Prawie osiemdziesiąt tysięcy litrów. Pewnie nie wszystko wywiozę w tym odcinku. Jelcz Berliet był następcą kultowego ogórka, który powstał na licencji francuskiego autobusu o tej nazwie. Pamiętam też czasy, kiedy te Jelcze miały w przednich drzwiach taką windę dla inwalidów. Co już było jakimś ułatwieniem. Ja tą bekę kupiłem na własność, bo stwierdziłem, że kiedyś i tak się przyda. Dlaczego autobusy kiedyś były wysokie, a teraz są niskie? To bardzo proste pytanie, ponieważ kiedyś silnik znajdował się pod podłogą, a teraz jest w takiej dużej szafie, najczęściej naprzeciwko ostatnich drzwi. Po prostu ma on mniejsze gabaryty. Czas napełnić kolejną beczkę.
Niedługo będzie trzeba posprzątać u świnek. Ale najpierw ta gnojówka. Będę chciał napełnić cały ten pojemnik. Także kilka kursów mnie jeszcze czeka. Nie wiem, czy to prawda, ale ponoć na podłodze takiego Jelcza znajdowały się zwyczajne deski. Autobusy te przeszły pewne metamorfozy. Na przykład, zamiast zwykłych tablic, pojawiły się wyświetlacze pikselowe. Pamiętam, że autobusy te miały dosyć wygodne siedzenia. Takie czerwone. No, to mamy pełny ten zbiornik. Odstawimy teraz tą bekę. I kupimy ten wóz do gnojówki. Nie chcę, żeby był on zbyt duży. Może ten nie za duży, na osiemnaście i pół tysiąca litrów. I to jest właśnie największy z tego wszystkiego wydatek. Bo na razie będziemy tylko rozlewać na trawę. Później w przyszłości pomyślimy o czymś większym. Ale to jak już będą krowy. Co do tych krów, to w następnym odcinku zaczniemy je kupować. Już tutaj, przynajmniej, nie będzie tego kombinowania z naczepą. Wracając jeszcze do tego tematu autobusów. W niektórych miastach były one montowane na zajezdniach. Były to węgierskie Ikarusy, przywiezione w częściach i montowane na zajezdni. Polska jest znanym na całym świecie producentem środków komunikacji. Mam na myśli autobusów i tramwai. Należy wspomnieć takie marki jak Solaris, czy chociażby Pesa. Czas napełnić wóz. Ciekawe, ile razy trzeba będzie napełniać na to pole. Chyba ten wóz się nie rozkłada.
Trochę wąsko wylewa tą gnojówkę. Ale na nasze obecne potrzeby w zupełności starczy. Trzeba będzie te dwie przyczepy przestawić. Odczepimy i do roboty. Tak się teraz zastanawiam. Wiecie, co właściwie, po co mam te przyczepy przestawiać? Tego pracownika może w taki sposób sobie ustawię. Ale najpierw to go uzupełnię. Już trochę z tego pojemnika ubyło, jakieś trzydzieści siedem tysięcy litrów. Trochę tej trawy niezebranej zostało i zarosło. Może z tamtej strony zaczniemy rozlewać. Znakiem tego, że on tego kawałka nie będzie pryskał. Jadę uzupełnić wóz na przyszłość. Tymczasem żegnam się z wami. A wam jeśli się podobało, to dajcie suba i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.